Błękitna Szkoła jest projektem ukierunkowanym na edukację o Bałtyku, dlatego że Bałtyk cały czas jeszcze jest dla nas głównie miejscem, na które przyjeżdżamy, żeby wypocząć, żeby popływać, poplażować, żeby spędzić wakacje. Kiedy spojrzymy na mapę Polski, okaże się, że północna granica naszego kraju to granica lądowa, ale wcale tak nie jest. Kawałek Bałtyku należy także do nas. I to właśnie o tym Bałtyku mówimy, opowiadamy, pozwalamy doświadczać go uczniom podczas zajęć edukacyjnych w Błękitnej Szkole. Mówimy, jak mało jest słony, jak bardzo jest młody, jak jest płytki i jak wrażliwym jest akwenem. Podczas zajęć edukacyjnych wychodzimy w teren. Uczniowie mają możliwość pobrania materiału biologicznego podczas zaciągu włokiem wzdłuż brzeżnym, sprawdzenia i doświadczenia, że w Bałtyku żyją krewetki, że żyją kraby, że żyją różne gatunki ryb, także słodkowodne. Prowadzimy zajęcia dotyczące zanieczyszczenia Morza Bałtyckiego i poszukujemy plastiku na plażowym piasku. Wychodząc na zewnątrz, pobieramy próby terenowe i potem badamy je w laboratoriach. Ponadto, ponieważ stacja morska w Helu posiada część zwaną fokarium, prowadzimy także zajęcia dedykowane ssakom morskim, opowiadamy o fokach i krytycznie zagrożonej wyginięciem populacji bałtyckiego morświna.
Jesteśmy placówką typowo uniwersytecką i poza badaniami Bałtyku zajmujemy się również edukacją. I z tego też powodu jeszcze w głowie naszego obecnego patrona wiele lat temu pojawił się pomysł właśnie opracowania specjalnego programu dotyczącego morskiej edukacji. Powstał z tego program Błękitnej Szkoły, którą realizujemy w stacji morskiej przy pomocy Fundacji Rozwoju Uniwersytetu Gdańskiego. Dzięki wsparciu finansowemu Lotosu możemy faktycznie co roku przyjmować tutaj grupy dzieci, ale nie tylko, na zajęcia w Błękitnej Szkole.